Cześć, z tej strony Ziemniok i dzisiaj taki nietypowy odcinek, bo robię pierwszy raz ASMR i wstawiam to na YouTube. Dlatego, jeśli jesteś normalny, wyłącz ten film. Ja nie wiem, jak kogoś może to satysfakcjonować lub pomóc zasnąć, ale jeśli tak, to zapraszam i zasubskrybuj kanał. Na 250 wraca Young Rapper Ziemniok. Ale dziwnie mówię.
Dobra, dobra.
Wideo, wideo. Bardzo fajnie, że jesteś pierwszą osobą w drugiej edycji Ściany Ziemnioka. Jeśli dalej to oglądasz, to jesteś dziwny. Ale zostaw lajka. Pringlesy na półkach już macie w sklepach i dużo za nie nie zapłacicie. Kto pamięta, on wraca na 250 subów. Co by tu jeszcze zrobić? Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeśli ci on się spodobał, to jesteś jakiś... Coś masz z głową. A jeśli oglądałeś do końca od początku, to albo jesteś hardcorem,
Jestem hardcorem.
albo masz coś nie tak z głową. Dzięki i cześć.